Czy zdarzyło Ci się, że podczas spotkania na Teams ktoś był ledwo słyszalny, to znaczy tyle było w jego tle dźwięków, że trudno było go zrozumieć? Lub co innego, ktoś się nie odzywa, ale w tle jego słuchawki, jego mikrofon zbierają inne dźwięki i ty nic nie słyszysz, nie słyszą inni, po prostu spotkanie nie może się odbywać lub musicie co chwilę wyciszać i wyłączać wyciszenie, aby móc się rozumieć. Jeżeli taką sytuację miałeś ty lub ktoś z twojego zespołu, prześlij im ten film, a ty obejrzyj go po prostu do końca, bo w tym filmie pokażę, w jaki sposób można w Microsoft Teams włączyć izolowanie głosu, tak aby Teams wiedział, kiedy ty mówisz i tylko wtedy ten dźwięk był emitowany podczas spotkania. Zapraszam do części merytorycznej. Cześć, nazywam się Automatyk, inżynier Marcin Karwowski z Era I T. No i ten kanał również napędzany jest właśnie przez firmę Era I T, która wdraża dla swoich klientów aplikacje, automatyzację i uczy, jak używać Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć w codziennej pracy, aby być bardziej efektywnym i być bardziej produktywnym. No i przede wszystkim wycisnąć z tych licencji, wycisnąć z tego pakietu jak najwięcej, tak aby Twoja firma, Twoi ludzie, Twoje zespoły były po prostu jak najbardziej wydajne. Zapraszam do części merytorycznej i dziękuję za obejrzenie reklamy. Wspomniałem na początku o izolacji głosu właśnie w Teams i teraz na początek pokażę Ci, gdzie ją w ogóle znaleźć, jak ją skonfigurować. Jestem teraz w Teamsie, w ustawieniach konkretnie Teamsa, które są tutaj pod kropeczkami i w ustawieniach, ale zobacz, że tutaj w wersji webowej Teamsa nie mogę tego skonfigurować, więc musimy przejść do aplikacji desktopowej i tam będzie można właśnie te opcje, o których mówię, skonfigurować. Przechodzę do aplikacji desktopowej, wchodzę tutaj w ustawienia i zobacz, mam na końcu rozpoznawanie. Mogę rozpoznawać dwa elementy, mogę rozpoznawać głos i mogę rozpoznawać twarz, a tak naprawdę mogę skonfigurować rozpoznawanie głosu i, i twarzy i właśnie teraz to zrobimy. Czyli utworzę nowy profil głosowy w mojej aplikacji Teams. I tutaj zobacz, że właśnie profil głosowy jest używany do tłumienia szumów podczas spotkań w aplikacji Teams poprzez izolację głosu. W przypadku korzystania z głośnika inteligentnego profil głosowy jest używany w Twojej aplikacji również do transkrypcji spotkań. Świetna rzecz, jeżeli jesteście w jednym pomieszczeniu, wiele osób, możecie włączyć dźwięk i wszyscy w trakcie spotkania rozmawiać, a transkrypcja będzie podzielona na odpowiednie osoby właśnie z każdego Teamsa zostanie ten głos wyłapany i przekazany w odpowiedni sposób do transkrypcji.
Ok, idziemy do ustawienia profilu głosowego. Klikam sobie właśnie ustawienie tego profilu głosowego, wybieram mikrofon. Ja tych mikrofonów mam tutaj kilka, ale wybiorę ten, którego teraz nie używam do nagrywania naszego filmu. No i kliknę sobie, żeby rozpocząć przechwytywanie głosu. I teraz przechwytuję głos, czyli muszę odczytać ten tekst. Witaj zespole, zamierzam mówić przez chwilę, aby pomóc Ci lepiej poznać mój głos. Musisz usłyszeć więcej niż tylko kilka słów, aby móc dokładnie rozpoznać mnie na spotkaniach. Jeśli popełnię błąd, w porządku, poinformujesz mnie, jeśli muszę przeczytać to jeszcze raz. Zobaczmy teraz, czy udało się tutaj ten głos nagrać. Zobacz, rozpoznawanie głosu mamy za sobą. Klikam. Przy okazji została rozpoznana również moja twarz. Jeżeli coś tutaj będzie działało nie tak jak trzeba, zawsze możesz kliknąć zaktualizuj albo tutaj aktualizacja i ponownie przejść przez ten proces. A jeżeli wszystko jest ok, to nie musisz tego robić, natomiast możesz też wyeksportować swoje ustawienia, tak aby w przyszłości czy na innym komputerze je po prostu zaimportować i mieć tamte ustawienia już dostępne. Pozostało nam teraz jeszcze skonfigurowanie tej izolacji głosu właśnie, żeby działała w trakcie spotkań czy w trakcie połączeń. I aby to zrobić, muszę przejść tutaj na rozmowy. Oj nie, przepraszam, muszę przejść na urządzenia. I tutaj zobacz, jest sekcja eliminowanie szumów i izolacja głosu. Odizoluj swój głos od szumów w tle i innych głosów podczas mówienia, tylko twój głos będzie słyszalny. To jest właśnie ta opcja, która pomoże i wykorzysta skonfigurowaną wcześniej rozpoznany mój głos do tego, aby na spotkaniach był wyizolowany. Dodatkowo, jeśli przejdziesz na jakieś spotkanie, ja za chwilę uruchomię spotkanie, to właśnie tutaj przy dołączaniu do spotkania możesz raz jeszcze sprawdzić w sekcji tej dźwiękowej, kliknąć sobie na te, na te suwaczki i tu zobaczyć, czy izolacja głosu jest włączona, czy też nie jest włączona. To ustawienie możesz również zmieniać w trakcie spotkań. No bo uwaga, musicie pamiętać o jednej rzeczy. Jeżeli macie włączoną izolację głosu, jeżeli twój i wasz głos jest rozpoznawany w trakcie spotkania, to jeżeli jesteście przy jednym komputerze, przy jednym mikrofonie, wiele osób, kilka, kilkanaście, to wtedy nie będziecie mogli rozmawiać łącznie, czyli trzy osoby, jeżeli będą przy twoim komputerze i włączona będzie izolacja głosu, to będzie słychać tylko ciebie. Pozostałe osoby będą wycięte, będą wyizolowane właśnie przez te mechanizmy o których w tym filmie mówię. Więc używajcie tego mądrze, ale przede wszystkim skonfigurujcie to sobie i zobaczcie, jaka może być magia spotkań, kiedy nie słychać dźwięku otoczenia, gdzie wszyscy są słyszani, gdzie wszyscy są rozumiani. Doskonała rzecz, świetna rzecz, którą można wykorzystać właśnie do podwyższenia komfortu i jakości wszystkich spotkań online. Jeżeli ten film Ci się podobał, zachęcam do dania lajka, zachęcam Cię do subskrybowania kanału. Jeżeli masz jakieś pytania albo nie umiesz tego skonfigurować, coś Ci nie poszło, daj znać w komentarzu, chętnie pomogę Ci to zrobić. A tymczasem dziękuję za obecne spotkanie, dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.